Modlitwa o siłę i nadzieję. Szczęść Boże, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy razem się dziś modlić, każdy ze swoją codziennością, troską, pragnieniem oddechu i umocnienia. Niech ten czas będzie chwilą spotkania z Bogiem, który zna nasze serca i pragnie je napełnić siłą i nadzieją. Powierzamy Bogu wszystko, co dziś niesiemy. Moi drodzy, rozpocznijmy dzisiejszą modlitwę krótkim fragmentem z Ewangelii. Ci, którzy zaufali Panu, odzyskują siłę, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną bez zmęczenia, idą bez znużenia. Uczyńmy znak krzyża i odmówmy modlitwę. Panie, w chwilach, gdy serce staje się ciężkie, a dusza traci swój blask, przychodzę do Ciebie, jedynego źródła prawdziwej siły i nadziei. Ty znasz moje zmagania, znasz moje myśli, widzisz każdy mój dzień. Pragnę zawierzyć Ci wszystko, niepewność, lęk, zmęczenie i prosić Cię o światło, które nigdy nie gaśnie. Panie, daj mi siłę, gdy słabnę. Daj mi nadzieję, gdy ciemność przysłania horyzont. Daj mi wiarę, która przetrwa burzę. Niech Twoje słowo stanie się moją opoką, a Twoja obecność moim pokojem. Gdy moje serce drży, bądź moim schronieniem. Gdy łzy spływają, otrzyj je swoją miłością. Gdy brak mi słów, wysłuchaj milczenia mojej duszy. Proszę, odnów we mnie ducha, rozpal to, co przygasło. Uzdrów to, co zranione. Naucz mnie ufać Tobie nawet wtedy, gdy nie widzę drogi. Naucz mnie trwać, nie dzięki własnym siłom, lecz dzięki Twojej łasce. Ty jesteś światłem, które prowadzi i miłością, która nigdy nie odrzuca.
Dziękuję Ci, Panie, że jesteś blisko, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się dalekie. Z Tobą pragnę iść dalej, krok po kroku, dzień po dniu, w sile, która pochodzi od Ciebie i w nadziei, której nikt nie może mi odebrać. Amen. Dziękuję Wam z całego serca za wspólną modlitwę, za obecność i za to, że razem mogliśmy stanąć przed Bogiem. Wierzę, że On słyszał każde westchnienie, każdą myśl, nawet tą niewypowiedzianą. Niech Jego siła i nadzieja towarzyszą nam dalej w codzienności, w ciszy serca, w zmaganiach i chwilach pokoju. Niech Pan błogosławi Wam i prowadzi Was łagodnie, dzień po dniu. Do zobaczenia na kolejnej modlitwie. Trwajmy w Jego obecności.